Nazywam się Marcin Sidor i jestem członkiem zarządu KayakZONE Spółka z o o. Przygodę z kajakarstwem rekreacyjnym rozpoczęliśmy dwadzieścia pięć lat temu. dwadzieścia lat temu powstało marzenie o budowie własnego kajaka w technologii rotomoldingu. pięć lat temu powstał pierwszy projekt kajaka rekreacyjnego, nazwaliśmy go Caribou Adventure. Model ten zaprojektował i wykonał Tadeusz Mackiewicz z Wik Kajaks, a design w trzy D studio młodych projektantów produktu dwa Simplex. Rewelacyjny projekt okazał się dość trudny do realizacji w technologii rotomoldingu. Początkowo cała produkcja zlecana była za granicą. Niestety produkt odbiegał od naszych oczekiwań co do jakości. Potem przenieśliśmy montaż do Polski, a rotomolding kadłuba zlecaliśmy innej firmie w Europie. Jednak to rozwiązanie nie przyniosło nam oczekiwanych rezultatów. Mimo że kadłub kajaka wytwarzany był na zaawansowanej technologicznie maszynie, nie otrzymywaliśmy odpowiednich grubości ścianek w wymaganych, wrażliwych punktach konstrukcji. To była gorzka i kosztowna lekcja.
Z firmą Orex współpracujemy dwa lata. Wdrożenie maszyny było procesem bardzo skomplikowanym, ale satysfakcjonującym. Dla nas było to rozpoczęcie nowego rozdziału w życiu. W naszym warsztacie uruchomiliśmy maszynę Rock and Roll o dużym piecu dwa i pół na dwa i pół na sześć metrów. Dzięki długiej i żmudnej pracy zarówno z maszyną, jak i z formą, po kilkudziesięciu cyklach uzyskaliśmy stuprocentowej jakości produkt. To było możliwe tylko dzięki bezpośrednim rozmowom, zaangażowaniu i doświadczonej pomocy z firmy Orex. Całe szczęście na początku nie zdawaliśmy sobie sprawy z tego, że rotoformowanie kajaka jest tak trudnym procesem. Dlatego wciąż uparcie dążyliśmy do rezultatu i po wielu nieprzespanych nocach i wielu próbach osiągnęliśmy sukces.
Bolesna lekcja z kontrahentami zagranicznymi wpłynęła na to, że od samego początku realizacji nowego projektu dążyliśmy do tego, by współpracować z polskimi dostawcami i producentami. Od wielu lat obserwowaliśmy rozwój polskiej firmy Orex w zakresie budowy maszyn. Po wizycie w ich zakładzie produkcyjnym w Chybiu oraz zapoznaniu się z portfolio, a także po otrzymaniu najkorzystniejszej oferty, z nieukrywaną radością wybraliśmy ich na dostawcę maszyny typu Rack and Roll. Dopiero dzięki maszynie Orex uzyskaliśmy produkt najwyższej jakości, konkurujący z powodzeniem na rynkach międzynarodowych. Zarówno maszyna, jak i dostawca materiałów do rotoformowania są z Polski. Projekt hali oraz konstrukcję wykonały lokalne firmy, a drewniana fasada budynku nawiązuje do tradycyjnych stodół Suwalszczyzny.